W dzisiejszej Ewangelii możemy usłyszeć o kilku miastach i o takim porównywaniu troszkę, tak? Że tam się więcej cudów działo, a gdyby u was się działo, to pewnie nic by się nie zmieniło. Wiecie co, mam wrażenie, że my bardzo często tak żyjemy. A że jak będę dorosła, to ja wtedy będę chodzić do kościoła, albo zacznę się tym moim życiem duchowym jakoś zajmować. Albo, a to gdybym ja był taki fajny, z takiej rodziny, gdybym miał takich rodziców, gdybym ja tyle miał, to bym się tu nie martwił. Teraz życiem to pewnie byłbym lepszy, pewnie bardziej by może poszedłbym za Jezusem. Albo inaczej wręcz, tak? Bo Jezus mówi w Ewangelii, że tych, których kocha, także będzie doświadczać. I wielu młodych ludzi na przykład trochę się martwi, że są tacy przeciętni, że są zwykli, normalni i że nic się w ich życiu dramatycznego nie dzieje, więc sobie myślą, no jeżeli ja tak nie jestem doświadczany, to pewnie nie jestem kochany, to może zacznę kochać Boga albo w ogóle się tym zajmować tematem, jeżeli coś się stanie. I my tak naprawdę cały czas żyjemy czyimś życiem, mrzonkami, jakąś przyszłością, która nigdy może nie przyjść. A Jezus dziś mówi, że to ty masz się zająć swoim życiem i swoim życiem duchowym i że to On, Bóg, przychodzi do nas, do każdego z nas w bardzo specyficzny sposób i wyjątkowy. I o tym już mówiliśmy kiedyś, że te znaki, te słowa, te wydarzenia w życiu, które do nas przychodzą, są bardzo indywidualnie skierowane do nas, właśnie dlatego, żebyśmy jak najlepiej je po prostu zauważyli i zrozumieli. Dlatego też zachęcam Was do tego, żebyście byli bardziej uważni do tego, co Bóg do Ciebie konkretnie mówi. Nie odkładaj rzeczy na później, tylko weź swoją codzienność po prostu trochę w swoje ręce. W jaki sposób? Zobaczcie, też w Ewangelii jest mowa o pokucie, o worze, o pokucie i popiele. A tak naprawdę to chodzi o wzięcie codziennego swojego życia jako krzyż, jako zmaganie, jako pójście za Chrystusem właśnie w tym, co jest wam dane. I nie chodzi mi teraz o to, że jeżeli naprawdę dzieje się w waszym życiu coś bardzo trudnego, trauma, przeżywacie jakieś bardzo złe myśli, to macie z tym zostać i to jest super i okej, dajcie sobie z tym radę. Nie. Jeżeli naprawdę to są bardzo poważne rzeczy, traumy, niebezpieczeństwa, to porozmawiajcie o tym z kimś. Ale mówimy o takim zwykłym życiu po prostu, codzienności. Nie chce mi się wstać, nie chce mi się pomagać w domu, nie chce mi się, nie wiem, odrabiać nawet lekcji, bo słuchajcie, poniekąd to jest wasze zaangażowanie w was, w rozwijanie waszych talentów, tak? Nie chce mi się uśmiechnąć do kogoś, wolę kłamać niż wytłumaczyć prawdę i tak dalej, i tak dalej. W naszej codzienności jest bardzo, to jest właściwie pole bitwy, jest bardzo wiele sytuacji, w których ty po prostu masz przyjąć to, jak jest i nieść ten swój krzyż, czyli właśnie jak gdyby w cudzysłowie pokutować, tak? W sensie umieć jak gdyby podejść do tego z wielkim zaufaniem do Boga, że Bóg ciebie przez to przeprowadzi.